Siema, chciałem wam powiedzieć, że zacznę sobie nagrywanie na parkurach. I czasem może pójdziemy na jakieś mapy specjal, żeby się nie nudzić na tych zwykłych fizykach. Okej, na specjalu jakoś tutaj przejdę sobie może. Oj, jak sfailuję, to będzie gówno. Ale ładnie. Dobra, przeszedłem do 999. O, no 10. <laughs> No, jaki typ. A ja właśnie zabawa ogień. Okej, skończymy specjal 1, idziemy na specjal 2. Lol. <laughs> Specjal 2, lol. Identycznie. O, a, bo to jest chyba specjal 1, no tak. Wbiłem na specjal 1, tak. A to jest już specjal 2. Miotman! Tak sobie wbijam na surfa, tak sobie patrzę w ogóle na parkury. W ogóle nie znam parkurów, a biegnę na nich, nie? To się nazywa koks. O lol. O lol. O lol. No wierzę. Z takimi nogami przejść tak mapę, nie? Siema. Jestem najlepszy. Dobra, spadłem. <laughs> Więc okej, to by było na tyle. Z wami żegnam. To był taki odcinek dla beki, nie? A więc na razie. Hej, patrzcie. Aha, i oczekujcie niedługo odcinka z PvP, nie? Nara. Idę! <laughs> XD matka.